No, I can't sleep, can't do no work, no nine to five. But it's okay, you should know that I'm besties. With the beat playing in my mind, follow me, we go left, right, left, right.
No i dzisiaj jesteśmy w nowym nabytku. Masey, w tym roku kupiony. I co?
W tym roku.
Tak, i chrzest bojowy.
Chrzest bojowy, można tak powiedzieć, no.
Tak, więc zaczynamy, tak? Z tyłu brona. I lecimy z tematem. Jak pierwsze wrażenia?
Osobiście bardzo mi się podoba.
Tak? Nowe to fajne, nie?
Nowe to fajne.
No właśnie, taka prezentacja nowego sprzętu. Tak to w środku wygląda. O, idzie aż miło.
I szybko, i wolno. Nie czuję nic.
No jest moc. Ile to ma mocy? sto osiemdziesiąt koni, nie?
sto osiemdziesiąt, a maksymalnie przy maksymalnym obciążeniu dwieście dziesięć.
No właśnie. Że ładnie to idzie. Taka szybka prezentacja, widzicie? Oczywiście zobaczycie jeszcze na zewnątrz parę ujęć zrobię. Widzowie, jak to z zewnątrz pracuje. No ale nie męczy się. To bardziej do orki, nie? <laughs> Do cięższych prac. A, aczkolwiek brona też pokaźna, szeroka. Ile ona ma? Nie wiesz? Nie pamiętasz?
siedem, siedem i pół.
No właśnie, kilka razy przejechałeś. Pole widzom pokażemy zaraz dość szerokie. No i zrobione, ostatni raz. Może ja tu parę ujęć już zrobiłem wcześniej. Widzowie zobaczą sobie, jak to idzie. No i lecimy. Dobra muza, słyszę, akcyjna. <laughs> W tle. No i lecimy. W środku wygodnie.
Na fotelu pasażera wygodniej jak na tym. Bo ten się bardziej trzęsie, bardziej go buja.
Tak? Aha. Może pokażemy. No właśnie, tak to na dziurach wygląda. No idzie, idzie elegancko. Cichutko w środku.
Zaraz będzie kawałek takiego błota, to przejedziemy.
No właśnie, pokażemy widzom. Aha, tam jest gorzej, do, na dołku.
Tam na samym końcu jest kawałek błota.
Za, zaraz widzom pokażemy. O, i tu mówiłeś tak, takie bagienko bardziej, mokro.
Przejedziemy tam, w samym rogu.
Tak.
Bo jeszcze i tak muszę tam przejechać, żeby to wyrównać kolejny.
Tak, o, to widzowie sobie zobaczą, tu też się działo. O.
Proszę bardzo. I idzie. Nawet nie pierni. <laughs> A. Ciągnie. No, tu takie było bagienko. I aczkolwiek... O, jeszcze woda stoi. Musisz to zrobić. Chociaż to, co się działo u rolnika z Nadwarty, to... Tam to tragedia. Warta wylała.
Pokopie się, pokopie i przejdzie.
No, elegancko przechodzi. Dobra, chyba cofniemy, nie?
Nawet nie trzeba podnosić.
O, koła w miejscu, ale idzie.
Nie, on, on sam się wygrzebie.
Mhm. Radzi sobie nieźle.
Wolę nie podnosić, żeby kolejny się ładnie zasypał.
E, no tak, tak, trzeba wyrównać tutaj. Podesnie jeszcze. Co to kukurydza będzie?
Kukurydza.
O. Idzie. Czuję się prawie jak u rolnika z Nadwarty. <laughs> Także przy okazji zapraszamy na kanał Rolnik z Nadwarty. Sobie zobaczcie, jakie on tam ma pola. W tym roku Warta wylała. Tragedia. No i jedziemy.
Everyone report to the dance floor. eleven forty-five, we about to start the party. Follow my instructions, we gon' do this my way. Follow me, we go left, right, left, right. I'm dancing with my shoulders, this beat is taking over. I heard that saxophone, da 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 da. I'm dancing with my shoulders, this beat control my mind. I heard that disco phone and made me drop it low and take it high. No, I can't sleep, can't do no work, no nine to five. But it's okay, you should know that I'm besties. With the beat playing in my mind, follow me, we go left, right, left, right. I'm dancing with my shoulders, this beat is taking over. I heard that saxophone, da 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 da. I'm dancing with my shoulders, this beat control my mind. I heard that disco phone, it made me drop it low and take it high. I'm dancing with my shoulders, this beat control my mind. I heard that disco phone, it made me drop it low and take it high.
I'm dancing with my shoulders. This beat is taking over. I heard that saxophone. Da, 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 da. I'm dancing with my shoulders. This beat control my mind. I heard that disco phone, it made me drop it low and take it high. The dance floor. eleven forty-five, we about to start the party. Follow my instructions, we gon' do this my way. Follow me, we go left, right, left, right. I'm dancing with my shoulders, this beat is taking over. I heard that saxophone, da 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 da. I'm dancing with my shoulders, this beat control my mind. I heard that disco phone, it made me drop it low and take it high. No, I can't sleep, can't do no work, no nine to five. But it's okay, you should know that I'm besties with the beat playing in my mind. Follow me, we go left, right, left, right. I'm dancing with my shoulders, this beat is taking over. I heard that saxophone, da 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 da. I'm dancing with my shoulders, this beat control my mind. I heard that disco phone, it made me drop it low and take it high. I'm dancing with my shoulders, this beat control my mind. I heard that disco phone, it made me drop it low and take it high. I'm dancing with my shoulders, this beat is taking over. I heard that saxophone, da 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 da. I'm dancing with my shoulders, this beat control my mind. I heard that disco phone, it made me drop it low and take it high.